Jesteśmy w kinie Luna na Polish Graphic Design Talks i naszym gościem jest...
Zosia Dzierżawska, jestem ilustratorką, rysuję do książek, prasy i komiksy.
Jeśli możesz opisać swoją pracę w kilku zdaniach, co to znaczy, że rysujesz do książek, prasy?
Głównie zajmuję się ilustrowaniem książek dla dzieci, współpracuję z różnymi autorami i staram się jakoś przelać na papier ich wizję i zilustrować teksty, które stworzyli.
Ale czy to jest tak, że ty jesteś współtwórcą też ostatecznej publikacji? Czy to jest tak, że twoim zadaniem jest narysowanie stricte tego, czego oczekuje wydawca?
To bardzo zależy. Jest, w ogóle trudno jest powiedzieć, odpowiedzieć jednoznacznie, czym się zajmuję, bo każdy klient jest inny, każdy projekt jest inny, każdy tekst jest inny, w związku z czym zakres pracy zmienia się dla mnie niesłychanie z projektu na projekt. Staram się być dosyć elastyczna i wydaje mi się, że to jest podstawowa cecha, <laughs> która gwarantuje sukces w tym sektorze.
Twoje... Jasne. A jeśli chodzi o ilustrację, specjalizujesz się w określonym typie ilustracji. Mówiłaś, że głównie jest to ilustracja dziecięca, jakby skierowana do dzieci, której odbiorcą jest dziecko, ale czy to jest ilustracja, która jest na przykład tylko i wyłącznie rysowana ołówkiem, farbami, pisakami, czy to jest ilustracja digitalowa, jeśli można tak nazwać w ogóle tą formę ilustracji?
Mhm. Okej. To tutaj mówimy trochę o dwóch różnych rzeczach, bo pierwsza kwestia to jest kwestia, powiedzmy, stylu, którą poruszyliśmy, czyli czy to jest ilustracja dziecięca, czy prasowa i tak dalej. Ja tak naprawdę, kiedy rysuję, to nie myślę o tym. To znaczy oczywiście gdzieś tam myślę o odbiorcy i wyobrażam sobie, że on będzie miał trzy lata albo trzydzieści pięć, ale dużo ważniejsze jest dla mnie znalezienie stylu, który współgra z tekstem, który dostałam i jakoś oddaje jego atmosferę i rytm i klimat, a nie e, myślę, o, to jest ilustracja dla dziesięciolatków, więc postacie będą uproszczone albo czarno-białe, albo i tak dalej.
Zrobię to ołówkiem, tak? Okej.
Oczywiście także sam fakt, że się poświęciłam ilustracji dla dzieci głównie też nie wynika z jakiegoś planu, który miałam od samego początku, że to jest sektor, który mnie najbardziej interesuje, tylko po prostu styl, w którym ja się najlepiej wyrażam i odnajduję, z jakiegoś powodu też dosyć dobrze gra na przykład z picture bookami czy z książkami dla starszych dzieci, ale to jest kwestia jakiegoś takiego naturalnego spotkania mojego stylu z oczekiwaniami, a nie z góry założonego planu, że teraz nauczę się rysować dla dzieci i będę, będę dla nich rysować.
Mhm.
I ta nieoczywistość też mi się dosyć podoba.
Okej. A gdzie szukasz inspiracji do swojej pracy?
W internecie. <laughs> <laughs> Nie no, oczywiście internet otworzył też w kulturze wizualnej zupełnie nową, nowość, nową przestrzeń, ale co też chyba widać w moich ilustracjach dosyć wyraźnie, dla mnie olbrzymią inspiracją jest cała klasyka ilustracji polskiej i światowej.
Mhm. Przestrzeń. Mhm.
Tutaj też e, widać to w wyborze narzędzi, którymi się posługuję.
Mhm.
Ja bardzo dużo dalej pracuję analogowo, czyli farby, kredki, tusze. Też dlatego, że i tak już spędzamy większość dnia przed ekranem, większym lub mniejszym, więc taka przerwa z papierem i brudnymi rękami jest czymś naprawdę przyjemnym.
Dobrze robi. Mhm.
Także e, jeśli szukam inspiracji, to też bardzo często e, wracam do moich ulubionych publikacji z dzieciństwa albo chodzę po księgarniach i antykwariatach. Bardzo pomocne są też e, oczywiście w ogóle sztuka, wystawy, muzea.
A czy szukasz inspiracji gdzieś poza swoją y, aktywnością zawodową? Rozumiem, że jakby twój zawód wymaga od ciebie nieustannie poszukiwania nowych ścieżek, czy też odświeżania tych, które znasz właśnie ze swojego dzieciństwa i które cię inspirowały, ale czy jest jakaś taka ścieżka, która jest zupełnie inna niż to, co robisz zawodowo, a która daje ci jakiś reset, która odświeża twoje możliwości i na przykład jest to spacer z psem, albo, nie wiem, weekend ze znajomymi, albo jest to po prostu leżenie w wannie i popijanie prosecco.
Mhm. Mhm. Aha. <laughs> Tylko to ostatnie, w wannie pełnej prosecco.
<laughs> Wiadomo.
<laughs> Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, bo inspiracja też przychodzi znienacka w bardzo różnych momentach. Oczywiście potrzebuję przerwy. Kiedyś jak byłam młodsza, to opierałam się wyłącznie w taki świadomy sposób właśnie na poszukiwaniach, na inspiracji w kulturze wizualnej. Teraz jakby taki odpoczynek dla mózgu i przestrzeń, w której mogą się pojawiać nowe pomysły, dają mi wszelkiego rodzaju przerwy od pracy, ale czy to jest natura i chodzenie po górach na przykład, czy jeżdżenie na nartach, czy siedzenie w kawiarni i patrzenie na ludzi, albo na skwerze i obserwowanie sąsiadów, tak naprawdę życie codzienne i to, co się dzieje wokół mnie i to, w jaki sposób ludzie sobie organizują to życie codzienne, jak reagują na różne sytuacje, jest też dla mnie bardzo inspirujące i bardzo ciekawe.
Gdzie szukasz klientów?
To zależy. Staram się współpracować, ponieważ współpracuję głównie z wydawnictwami nad dłuższymi projektami, rzadziej robię pojedyncze ilustracje, to staram się przeglądać katalogi wydawnicze i znajdywać wydawców, którzy już zajmują się tym, co dla mnie jest inspirujące i ciekawe. Bardzo dobrym miejscem do takich poszukiwań są targi książki wszelkie. Oczywiście dla ilustratorów pracujących nad książkami dziecięcymi targi w Bolonii coroczne są takim miejscem, gdzie można zobaczyć cały świat pod jednym dachem.
Mhm. Ale czy to oznacza, że jesteś na takim etapie kariery, że robisz to samodzielnie i doskonale i świadomie dokonujesz wyborów, z kim chcesz pracować i tam szukasz klientów i robisz to samodzielnie? Czy to jest tak, że jest jakiś agent, który pracuje dla ciebie i wybiera dla ciebie propozycje i miejsca, w których powinnaś się pokazać?
Ja w tej chwili pracuję bez agenta. W Europie agent dla twórców ilustracji nie jest normą, chociaż się zdarza i znam kilka osób, które się tym zajmują, robią to doskonale. Niedawno zaczęłam współpracę z jedną włoską agentką, która, która wyszukuje po prostu interesujące teksty i później zbiera drużynę, znajduje ilustratora i taki produkt próbuje sprzedać na targach w Frankfurcie na przykład.
Mhm.
Ja raczej opieram się na takiej bezpośredniej komunikacji, to znaczy najczęściej albo ja rozsyłam portfolio do wydawców, którzy robią według mnie ciekawe rzeczy, albo otrzymuję teksty bardzo często też od ludzi, z którymi, z którymi chcę współpracować, bo wydaje mi się, że oni też w mojej kresce widzą, że ta współpraca może być udana.
Czy to już jest taki etap twojej kariery, że to ty częściej szukasz klientów, czy to oni znajdują ciebie?
Raczej oni znajdują mnie.
To jest pełen komfort.
To jest komfort, ale to też rozleniwia, bo też łatwo wtedy odpuścić sobie ambicje i szukanie wyzwań i ciekawych rzeczy i pójść po prostu z prądem i rysować to, co akurat ktoś zamówił.
Mhm. Prawda.
Więc u mnie to jest taki rodzaj nieustającej ćwiczenia i dyscypliny.
Ćwiczenie. No właśnie to, to, to jest trochę wprowadzenie do kolejnego pytania. Ciekawi mnie, co stanowi o twojej obecności na rynku. O tym, że klienci do ciebie właśnie pukają i pytają, czy zilustrujesz dla nich książkę, artykuł, czy nawet cały magazyn zapewne. Co trzeba robić, żeby pozostać w tak zwanym obiegu?
To jest trudne pytanie, bo ja też nie do końca znam na nie odpowiedź. Myślę, że trzeba by zapytać tych wydawców, w jaki sposób się o mnie dowiedzieli albo w jakim momencie zauważyli, że ja, że ja funkcjonuję na rynku.
Mhm.
Na pewno internet tutaj zmienił ogromnie dostępność i połączył ilustratorów i dyrektorów artystycznych, więc na pewno obecność w mediach społecznościowych i w tej chwili konto na Instagramie jest chyba naj, najpodstawą.
Podstawą.
Dobre portfolio, które jest łatwe w obsłudze i właśnie dostępne i często update'owane i na przykład Instagram się do tego idealnie nadaje.
Ale nie można też go pozostawić samodzielnego. To znaczy, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że go update'ujesz, ktoś musi to animować, prawda?
Nie, oczywiście. Tak, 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 tak.
Mhm.
Ilustracja też funkcjonuje w jakimś kontekście również ludzkim czy społecznym. I tutaj są rozmaite metody. Właśnie tak jak wspominałam, staram się bywać na targach w Bolonii, bo to też jest, to są targi ważne nie tylko z punktu widzenia tam kupowania i sprzedaży praw, czy ogólnej inspiracji, jaką można uzyskać, przechadzając się po tych halach targowych, ale też ze względu na wszystkie wydarzenia, które na przykład popołudniami tam trwają, czyli networking, tak, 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 tak.
Czyli networking tak naprawdę. Mhm.
I on zdecydowanie, zdecydowanie pomaga, szczególnie w przypadku takich klientów jak klienci włoscy albo amerykańscy, gdzie, gdzie, gdzie ta obecność poza, pozainternetowa też jest dosyć ważna.
Co jest największą trudnością w twojej pracy? <laughs>
Myślę, że mimo wszystko wciąż, nawet po tylu latach, stosunkowa niestabilność, to znaczy to jest jednocześnie znowu trudność i coś, co sprawia, że ta praca jest ekscytująca, nigdy mi się nie nudzi, bo nigdy nie wiem, czym będę się zajmować za dwa miesiące, w związku z czym przez lata też udało mi się zbudować relacji, taką relację z niektórymi klientami, którzy do mnie wracają, w związku z czym, że wiem, że przez najbliższe dwa trzy lata będę współpracować z jakimś magazynem albo ilustrować jakąś serię książek.
Ekscytujące, dokładnie. Mhm. Mhm.
Natomiast ta nieustająca niespodzianka w kwestii zleceń jest fajna i sprawia, że się nie nudzę, ale też może być wyczerpująca w jakimś momencie.
A jak sobie radzisz z tą, z tą, z tą trudnością?
Lepiej niż kiedyś, <laughs> mogę tak powiedzieć. To znaczy...
Ale masz jakiś, jakiś, nie wiem, tajemniczy składnik
Nie, myślę, że to jest kwestia jakiegoś takiego doświadczenia i wewnętrznego akceptacji stanu, tak, który na pewno dla początków, początkujących freelancerów jest największym obciążeniem.
albo akceptacji stanu w którymś. Mhm.
I dla mnie ten brak wiedzy i niepewność kolejnego dnia był na pewno najtrudniejszą rzeczą w początkach kariery. To nie było tak, że nagle zostałam ilustratorką, więc coś dostałam umowę i ktoś mnie zatrudni i teraz już będę ilustrować.
I teraz będziesz ilustrować, tak? Mhm.
Tylko, tylko tak naprawdę z miesiąca na miesiąc trzeba było odkryć, czym właściwie, jak wygląda współpraca z klientami i, i w jaki sposób sobie uporządkować to życie. No i jak każdy freelancer też oczywiście mam tendencję do pracoholizmu i pracy zbyt wiele.
No właśnie, bo to jest jakby duża trudność w, w tak zwanych wolnych zawodach, żeby nauczyć się pracować jak, jak na, na etacie teoretycznie, czyli dać sobie reżim czasowy, reżim, reżim wykonalnościowy, tak, i reżim też pieniężny.
Mhm. Mhm.
Nauczyć się pracować z ograniczonym budżetem, czy też pieniądze, które napływają raz w roku, podzielić na dwanaście miesięcy.
Dokładnie.
Jaką radę dałabyś sobie, sobie piętnaście lat temu, kiedy zaczynałaś swoją karierę jako ilustrator, skończyłaś studia, wykształciłaś się w tym kierunku, stwierdziłaś, będę ilustratorem.
Mhm.
I co byś sobie powiedziała wtedy?
Na pewno powiedziałabym sobie, że nie jestem kardiochirurgiem, więc żebym tak się nie przejmowała <laughs> ewentualnymi błędami, wpadkami, niedociągnięciami, bo wydaje mi się, że ludzie szczególnie na samym początku są dla siebie bardzo surowi i przynajmniej ja, ale też sporo różnych freelancerów, nie tylko ilustratorów, z którymi rozmawiałam, szczególnie na początku bardzo ciężko przeżywają relacje z klientami, negocjacje, więc mi bardzo pomogło w pewnym momencie zyskanie takiej perspektywy, że to jest tylko ilustracja, więc nikt nie zginie w przypadku jakiegoś błędu albo faktu, że się z czymś nie wyrobię, albo z zaginionego maila, albo nieskończonego obrazka.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście dużo lepiej mi się pracowało w życiu, odkąd um, pojęłam tą prawdę.
Pojęłaś tą prawdę? <laughs> A czy to nie jest tak, że ta prawda przychodzi z doświadczeniem? Że nawet gdybyś to sobie powiedziała piętnaście lat temu, to byś pomyślała sobie, mmm, ciocia dobra rada przyszła i powiedziała, co wie, a i tak musiałabyś to przeżyć, żeby to, żeby to sobie uświadomić?
Na pewno, chociaż myślę, że bym doceniła, gdyby ktoś mi to powiedział, dlatego że o wielu rzeczach rozmawiałam z, i z wykładowcami, i z znajomymi, którzy zajmowali się, też startowali w ilustracji tak jak ja. I o ile rozmawialiśmy o kwestiach kontraktów, czy stylu, czy znalezienia dla siebie sektora na rynku, o tyle o takim codziennym stresie i obciążeniu, jakim, znaczy jak to obciąża psychikę, to nie, niekoniecznie nie rozmawialiśmy.
Mhm. Nie było takich rozmów, jasne. A co byś robiła, gdybyś nie robiła tego, co robisz zawodowo teraz?
To jest znowu trudne pytanie. Tak naprawdę to chyba robię to, co zawsze chciałam robić i doceniam to podwójnie, bo nie sądziłam jeszcze na przykład piętnaście lat temu, że rzeczywiście uda mi się tym zajmować zawodowo. Ja jestem wykształcona w nieco innym kierunku. Kończyłam filologię porównawczą na Uniwersytecie Warszawskim, więc zanim studiowałam ilustrację we Włoszech, już pracowałam jako tłumaczka i lektorka kilku języków i prawdopodobnie nadal zajmowałabym się tym.
Się tym. Mhm. Zahaczyłaś o edukację, co jest dla mnie szczególnie ciekawe, że nie, nie jesteś, że tak powiem, kształconym artystą, <laughs> projektantem w ciągu pięciu jednolitych lat studiów, prawda?
Mhm.
Że twoje wykształcenie to jest jakby, ja odbieram to tak, że to jest dopracowanie pasji, którą pewnie w sobie odkryłaś, talentu.
Mhm.
Skończyłaś studia podyplomowe we Włoszech.
Mhm.
I jakie jest twoje zdanie na temat edukacji artystycznej i projektowej? Czy jej rola jest kluczowa w tym, żeby móc pracować w takim zawodzie? Czy to jest rzecz, która cię rozwija i pomaga znaleźć klucze do tego zawodu? Czy to jest coś, co można robić po to, żeby pogłębić warsztat, rozwinąć swoją pasję? Czy jest to wręcz rzecz, która tę pasję zabija?
No to jest trudne pytanie, na które też pewnie umiałabym odpowiedzieć, gdybym odbyła <laughs> pięcioletnie studia, ale z jakiegoś powodu, no nie, ale też dlatego to była też kwestia świadomości i tego, że tam w późnych latach dziewięćdziesiątych czy wczesnych dwutysięcznych jeszcze ilustracja jako zawód nie była modna, czy właściwie nie funkcjonowała w świadomości społecznej.
Ale z jakichś powodów się na nie nie zdecydowałaś, prawda? Mhm. Mhm.
To znaczy, jeżeli ktoś szedł na A S P, to po to, żeby zostać słynnym malarzem, a nie dlatego, że chciał ilustrować książki dla dzieci.
To prawda. Ilustrować książki dla dzieci. Mhm.
Więc też mój wybór studiów był troszkę ukierunkowany tym, że ja nie bardzo... Mało się jeszcze wtedy mówiło o, o takim praktyczności edukacji w praktycznych aspektach, tak, kultury wizualnej.
W praktycznych aspektach zawodu projektanta. Mhm.
I tak naprawdę pamiętam, że właśnie rodzice znajomej, która dostała się na A S P i rozpoczęła studia, byli załamani, bo oni oboje byli lekarzami, ona przecież nigdy nie znajdzie zawodu. A w, oczywiście natychmiast po studiach została bardzo wziętą projektantką i opracowuje naprawdę wspaniałe identyfikacje dla różnych ważnych instytucji i jak najbardziej w tej chwili jest to, teraz się to wydaje oczywiste, ale pamiętam, że jeszcze tamte piętnaście czy prawie dwadzieścia lat temu nie było.
Nie było. A czy twoje zdolności lingwistyczne i twoje kompetencje w tym zakresie pomagają ci w zawodzie projektanta?
Na pewno pomagają mi w komunikacji z międzynarodowymi klientami, to znaczy łatwość do języków i też umiejętne konstruowanie wypowiedzi w mailach <laughs> na przykład.
Czyli ta, ta odpowiednie wyważenie tych grzecznościowych form, tych konkretów i...
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Bo oczywiście bardzo ważnym elementem życia ilustratora jest kontakt z klientem, który niestety nawet jak się ma agenta, to w dużej mierze spoczywa na, na samym, na samym twórcy, więc na pewno te studia językowe mi dały kompetencje komunikacyjne, które mi bardzo pomagają w życiu codziennym.
Czyli tak naprawdę kompetencje, które powinien mieć też projektant, to jest nie tylko rzecz jasna talent i ta kompetencja podstawowa, która sprawia, że jest angażowany do różnych projektów, ale też tak naprawdę umiejętność prowadzenia klienta, umiejętność rozmowy, negocjacji.
Mhm. Zdecydowanie tak.
Mhm.
Myślę, że nawet one są równie ważne. To znaczy, ja pamiętam do dzisiaj, że gdzieś tak w połowie tych studiów podyplomowych właśnie jeden z moich nauczycieli powiedział: Zosia, ty sobie poradzisz, ty masz dobry charakter. I chodziło mu właśnie o to, że jest masa niesłychanie utalentowanych ludzi, ale dla których po prostu taka ścisła współpraca z klientem w rytmach dostosowanych do klienta jest szalenie trudna, co też jest super, bo mają inne, inne kompetencje, natomiast sama ilustracja jako zawód czy rzemiosło wymaga niestety kontaktu z klientem i takiej chęci czy skłonności do współpracy, do wspólnego rozwiązywania problemów.
Szalenie trudne. Kontaktu z klientem. Mhm.
Jeżeli ktoś ma bardzo konkretną i niewzruszoną wizję swoich realizacji, to będzie mu dosyć trudno odnaleźć się na rynku, w którym jest też dyrektor artystyczny i on też ma jakieś wymagania.
Takie kompetencje, współpraca jest wymagana. Mhm. Ale czy to nie jest tak, że na tym w ogóle polega praca projektanta? Że projektant to jest tak naprawdę współtwórca i rzemieślnik, a nie artysta? Bo wydaje mi się, że artysta to jest osoba, która może być bezkompromisowa, prawda? To jest osoba, której dzieło jest wyrazem jego um, twórczości, jego jakiejś wewnętrznej y, wrażliwości. Natomiast projektant to jest osoba, która wykonuje dzieło zlecone według konkretnego briefu, na konkretne y, zapotrzebowanie. I tak naprawdę ostatecznie to, to klient, który płaci, to dzieło y, przyjmuje, oczywiście ufając y, projektantowi, że robi to w najlepszej jakości artystycznej.
Oczywiście.
<laughs> Natomiast do czego, do czego próbuję tutaj nawiązać, to to, że edukacja projektowa być może niekoniecznie zawsze odpowiada na takie zapotrzebowanie. To znaczy, że nie kształcimy projektantów, którzy nastawieni są na współpracę z klientem, tylko artystów. Czy to nie, nie tutaj jest problem?
Czy ja też mam takie wrażenie, ale też nie wiem, nie chodzę codziennie na zajęcia, na przykład na A S P, więc nie chcę podsumowywać całego programu edukacji z, z zewnątrz, ale rzeczywiście przynajmniej ja miałam zawsze takie pojęcie, że na studia artystyczne się idzie, żeby, żeby zostać artystą i podejrzewam, że dalej rozmów czy warsztatów, skonstruowania umów, znegocjowania warunków, z relacji z klientem nie ma zbyt wiele.
Mhm, jasne. Mhm, mhm. Mhm.
I to było takie odświeżające i ciekawe w Mediolanie, gdzie właśnie trafiłam na te studia podyplomowe, które były, no może były na drugim biegunie wręcz, to znaczy były właściwie takim przygotowaniem do życia w zawodzie, a nie tyle szkołą ilustracji, tylko, tylko serią workshopów czy jakichś warsztatów i spotkań, na które przychodzili, prowadzonych przez praktyków i ilustracji, i, i wydawnictw, wydawnictw, firm i tak dalej, którzy opowiadali o swoich oczekiwaniach wobec, wobec przyszłych ilustratorów.
Przyszłych y, ilustratorów. Mhm.
Także, także to wszystko się odbywało w takiej już bardzo konkretnej atmosferze, ale to też w związku z tym fajnie odczarowywało cały ten sektor, bo to nie była jakaś wiedza tajemna, tylko e, ogólnie dokładnie.
No i praktyczne. Mhm. A jaka twoim zdaniem jest rola kobiety w, w projektowaniu? Czy w ogóle jest, jest taki temat, żeby rozgraniczać projektantów od projektantek? Czy jest konieczność podkreślania tego, że jest się kobietą w tej branży? Czy to w czymś pomaga, czy to w czymś przeszkadza? Czy to w ogóle nie jest temat w tej branży projektowej? Innymi słowy, na przykład, czy widzisz różnicę pomiędzy wynagrodzeniem dla projektanta a projektantki? Czy widzisz różnicę pomiędzy wyborem odbiorcy zlecenia, tak? Czy na przykład wydawnictwa chętnie sięgają po współpracę z projektantem czy z projektantką? Czy to w ogóle nie jest temat według ciebie?
No tutaj będę mówić bardziej o ilustracji, bo sam jakby ogólne projektowanie to jest troszkę poza moją kompetencją, chociaż ogólnie oczywiście nie podoba mi się dzielenie na przykład ilustracji na męską i kobiecą, tak jak dzielenie literatury na literaturę kobiecą i męską tak naprawdę jest bardziej obelgą niż, niż jakimś pomocną niż zasadą albo pomocną wskazówką dotyczącą jakości.
Mhm, jasne, oczywiście. Mhm. Niż zasadne w ogóle. Mhm.
Więc oczywiście w tym sensie nie podoba mi się jakoś wyróżnianie ilustracji kobiecej ze zbioru ilustracji ogólnej, ale oczywiście trzeba wziąć pod uwagę rzeczywistość, w jakiej funkcjonujemy i to, że przez wiele lat te kompetencje u kobiet były spychane na margines, więc w tym sensie taka idea może nie parytetu, ale mówienia otwarcie, że kobiety miały przez wiele lat dużo trudniej i wciąż w pewnym sensie mają trudniej, jest niezbędne.
Okay. Mówmy teraz o ilustracji, bo w tym się jakby dobrze, dobrze czujesz. Gdybyś miała zrobić taki um, audyt, pod, podsumowanie stanu polskiej ilustracji na dziś, to e, co działa dobrze, a gdzie widziałabyś jeszcze przestrzeń do, um, do rozwoju, do poprawy, do wskazania nowych ścieżek?
Na pewno jeśli chodzi o poziom polskiej ilustracji w tej chwili, to jest naprawdę wspaniały i dziele się, dzieje się bardzo dużo bardzo ekscytujących rzeczy. Z tego jestem bardzo dumna i z przyjemnością o tym opowiadam Za każdym razem, jak jestem w Bolonii albo gdziekolwiek za granicą.
A czym się chwalisz, jak jesteś w, w Bolonii, jeśli chodzi o polską ilustrację?
Na pewno mamy, mamy scenę ilustratorską na światowym poziomie, jeśli chodzi o, o jakość. Troszeczkę brakuje nam jeszcze wspólnej przestrzeni, w której ilustratorzy mogą się spotykać, która istnieje chociażby we Włoszech, czy w Stanach, czy we Francji, czyli stowarzyszeń, czy w ogóle takiej solidarności zawodowej, związków i ogólnych zasad, którymi się kierują ludzie, kiedy pracują.
Mhm.
Więc oczywiście jakieś tam założenia dobrych praktyk już istnieją, natomiast dalej ta kwestia administracyjna jest w Polsce, wydaje mi się, bardzo chaotyczna i bardzo podzielona i w zależności warunki pracy zmieniają się bardzo w zależności od klienta i na pewno większa, lepsza komunikacja pomiędzy poszczególnymi ilustratorami i, i jakieś możliwe stowarzyszenia i zasady by pomogły to trochę uporządkować, bo to jest jednak męczące i też wpływa na codzienną pracę. To znaczy lepiej pracuje się z klientami zagranicznymi, którzy są przyzwyczajeni do, do jasnych reguł.
Czyli, taka, czyli takie stowarzyszenie nawet miałoby za zadanie nie tyle jak gdyby edukację samych ilustratorów, a branży, która korzysta z usług, tak jak gdyby klientów, którzy korzystają z usług.
Tak, myślę, że jednych i drugich, bo bardzo trudno, ponieważ e, chyba nikt albo prawie nikt tego w Polsce nie uczy, to, to po prostu co roku na rynek wkraczają kolejne pokolenia osób, które nie, e, nie mają złych intencji, ale można je łatwo na przykład wykorzystać, więc e, oczywiście e, warto byłoby nad tym popracować.
Mhm. Nie wiedzą, jak się poruszać po tym rynku. Mhm. Popracować. I na koniec poproszę cię o, o, a właściwie zadam ci pytanie o, o twoje inspiracje związane z muzyką, filmem i literaturą. Czego słuchasz, co czytasz, co oglądasz?
Ja mam to ogromne szczęście, że kiedy rysuję, mogę równocześnie słuchać audycji albo audiobooków i w związku z czym nawet w pracy jestem w stanie nadrabiać różne teksty kultury.
Zaległości.
<laughs> Znam ilustratorów, którzy oglądają seriale w czasie pracy, ale ja już na przykład <laughs> to już jest...
Aha, to jest, to jest duża sztuka, tak?
Tego nie umiałabym robić, natomiast z przyjemnością słucham, więc słucham bardzo dużo audiobooków i podcastów, szczególnie kryminalnych, im krwawsze, tym lepsze.
Mhm.
<laughs> Ale też bardzo dużo podcastów politycznych albo o kulturze.
A gdybyś miała wymienić po jednym tytule, jak gdyby podcast, który cię, na tobie wywarł bardzo duże wrażenie, albo pomógł ci zawodowo, albo kompetencyjnie, film lub książka, jakiś jeden tytuł, który mogłabyś powiedzieć, tak.
Mhm. Aha, który pomógł mi jakby w funkcjonowaniu jako ilustratorce, tak? No to jest trudne, bo...
Też, ale, ale też, który jakby jest dla ciebie inspirujący, albo który włączasz sobie, kiedy praca ci idzie gorzej, albo taki, który po prostu, jak ktoś cię pyta, co polecasz, to mówisz, no koniecznie musisz to przeczytać, albo posłuchać.
Mhm. Aha, no to jest trudne. Czy mi się, doskonale mi się pracuje i wprowadza mnie w nastrój do pracy. Wprowadzają mnie wszystkie brytyjskie dramaty czytane na B B C Radio cztery.
Szczególnie e, wszystkie przygody Poirot <laughs> i Agatha Christie jest czytana właśnie głosami brytyjskich aktorów.
Wspaniale. Mhm.
To jest taka moja przestrzeń mentalna, w której się wyciszam i bardzo dobrze mi się pracuje.
Super. Dziękuję bardzo.